Dzień dobry Państwu w kolejnym podcaście z cyklu W świadomym życiu, czyli takim, w którym to my budujemy naszą konstruktywną egzystencję, tak aby była ona nasza, a nie wykreowana lub narzucona przez innych. Ten podcast, będący wynikiem kontrowersji, jakie wywołał poprzedni odcinek, mówiący o znudzeniu jako wypaleniu zawodowym, przybliży Państwu często nieznaną, niedocenianą, a nawet bagatelizowaną emocję zwaną nudą. Od kilku lat, co zresztą niezmiernie mnie cieszy, zauważalny jest światowy trend w kierunku poznania, zauważania i zrozumienia emocji. Prym wiodą te, które sprawiają nam nieprzyjemne doznania reakcje. Afekty te są określane mianem negatywnych lub, jak inni preferują, nieprzyjemnych. Na rynku zainteresowania króluje strach, gniew, lęk. Wszystko to, co powoduje, że jest nam w życiu niefajnie. Jest to absolutnie zrozumiałe, gdyż chcemy poznać i zmienić tą niefajność. Mało kto jednak wie, iż wyżej wymienione emocje często są konsekwencjami nudy. I choć jest ona gdzieś tam daleko na liście emocji, aż tak nieatrakcyjna, że niewiele osób, i tutaj też mam na myśli światowych badaczy obszaru życia emocjonalnego, się nią zajmuje. Ale ta nuda jest emocją, która zmienia nasze życie w rajskie lub w piekielne. I dziś pragnę ją przybliżyć. Odpowiednio zauważona nuda będzie nam wskazywać drogę do osiągnięcia szczęściostanu, czy też zatopienia się w świecie lęku, depresji i skłaniania do uznania się za wypalonego. O mnie. Przez lata pracowałam w top three korporacyjnego świata, mieszkając w Paryżu, Londynie, Nowym Jorku, Moskwie i Warszawie. Na co dzień tworząc światowe trendy marketingowo-reklamowo-ekonomiczne. Pewnego dnia moje wewnętrzne ja powiedziało stop, ja już nie chcę tego robić. I narzuciło kierunek burzliwych zmian, wskutek których dziś zajmuję się doradztwem biznesowym z bardzo mocnym wsparciem psychologii pozytywnej, której miałam przyjemność uczyć się od jej twórcy Martina Seligmana z Pennsylvania University. Podcast ten zacznę używając tak zwanego chwytu marketingowego, podając Państwu pięć punktów, dlaczego warto poznać i zrozumieć w sobie nudę.
Punkt pierwszy. Nuda jest drogowskazem kierunku, w którym powinniśmy iść, aby czerpać radość z życia. Punkt drugi. Rozumiejąc nudę, pojęcie prokrastynacji będzie nam obce. Punkt trzeci. Wzmocnienie systemu immunologicznego. Punkt czwarty. Ograniczenie kreowania negatywnych myśli, emocji i odczuć. Punkt piąty. Zrozumienie nudy zapobiega depresji. I to są najistotniejsze punkty. A teraz, rozwijając temat poprzedniego podcastu o wypaleniu zawodowym, chcę postawić tezę nazwania znudzeniem, a nie wypaleniem przyczyny źródła osiągnięcia stanu destrukcji prowadzącego do zaniechania chęci działania, skrajnego przemęczenia, bóli somatycznych, a nawet i głębokiej depresji. Kto z nas nie słyszał powiedzenia: inteligentni ludzie się nie nudzą? Zapewne każdy. To powiedzenie nakreśla, iż tylko głupi ludzie się nudzą. A kto z nas chciałby zostać uznany za głupiego? Emocja, jaką jest nuda, padła ofiarą semantycznego podejścia do zagadnienia. Dlatego też pozwólcie Państwo, że ją Wam dzisiaj przybliżę. W świecie nauki nic nie możemy uznać za pewnik, gdyż prowadzone badania na wielu obszarach często obalają to, co niedawno zostało uznane za Biblię. Dlatego też zrobiłam dość głęboki research, który oczywiście każdy z Państwa ma prawo podważyć i z głębi serca tylko na to czekam, gdyż oznaczać to będzie dla mnie, że to, o czym mówię, prowokuje do reakcji. Zacznę od tego, że w dwa tysiące siedemnastym roku zespół naukowców z Uniwersytetu Kalifornijskiego prowadzony przez Alana Cohen i Dacher Keltner przedstawili nową teorię dotyczącą emocji podstawowych. Tutaj nadmienię, iż zgodnie z popularną teorią emocji Roberta Plutchika uznawano, iż emocji podstawowych jest osiem. Nowa teoria przedstawia istnienie dwudziestu siedmiu emocji podstawowych, pomiędzy którymi znalazła się boredom, czyli znudzenie. Powołując się na definicję znudzenia, jaką podaje portal Psychology Today, powiem tak. Jest ono bardzo łatwe, a zarazem bardzo trudne do zdefiniowania. Niezaprzeczalnie jest ono sygnałem do zmian, wskazującym, iż zajęcie lub też sytuacja nie powoduje zaangażowania i dlatego osoba powinna zwrócić się w kierunku czegoś lub kogoś innego. Bo przecież znudzenie nie dotyczy tylko pracy zawodowej, ale także naszego życia codziennego, relacji, w których się znajdujemy, związków. Nuda ma do siebie to, że zaniedbana przeistacza się w stany lękowe, obawy, a nawet stany depresyjne.
Zauważona, zrozumiana nuda staje się niezmiernie ważnym stanem świadomości. Jest to momentum potrzebujące zatrzymania się i takiego zagłębienia w samym sobie, tak aby odkryć jej źródło, a następnie znaleźć na nią antidotum. Jest fantastycznym wskaźnikiem kierunku, w którym warto iść dla wszystkich osób, które zastanawiają się, gdzie odnaleźć swoje życie. W swojej słynnej książce pod tytułem Flow: Optimal Experience profesor Michael Csikszentmihalyi, nie wymówię tego nazwiska, ale notabene, mała dygresja, ostatnio zauważyłam tą książkę przetłumaczoną na język polski. Jest ona w Empiku i bardzo ją Państwu polecam do przeczytania. Choć, i tutaj chcę zaznaczyć, nie wiem, czy dobrze została przetłumaczona z języka angielskiego na język polski, gdyż niestety wiele pozycji dotyczących psychologii pozytywnej jest poważnie zniekształconych w polskich opracowaniach. Ale wracając do meritum tego podcastu, czyli nudy, amerykański psycholog i badacz efektu flow, Michael Cimaszkiewicz przedstawia stan, nazwę go zagubienia się w radości działania, jako stan wytworzony pomiędzy nudą a strachem. Dlaczego ten stan powstaje pomiędzy tymi dwiema emocjami? Bo jeśli się czegoś boimy, to nie chcemy tego robić w obawie, że. I tutaj pojawia się indywidualne uzasadnienie. I podobnie jest z czymś, co wywołuje w nas znudzenie. Także nie chcemy tego robić. Zapewne większości z Państwa znany jest termin prokrastynacji, która właśnie wynika ze źle dopasowanego planu działania do naszej indywidualnej umiejętności realizowania wyznaczonych przez siebie wyzwań. Nie mówiąc już o wyzwaniach wyznaczonych przez innych. Oxford English Dictionary opisuje znudzenie jako doświadczenie zmęczenia i irytacji, zniecierpliwienia z powodu utracenia zainteresowania kimś lub czymś. Z etymologicznego punktu widzenia jest to dość tajemnicze słowo, które pojawiło się po roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym. A w ramach ciekawostek powiem Państwu, iż po raz pierwszy słowo nuda zostało użyte w literaturze w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Natomiast we Francji wyrażenie je m'ennuie, czyli nudzę się, do powszechnego użytku weszło w połowie osiemnastego wieku. Już w swoim etymologicznym ujęciu boredom ma konotacje pejoratywne, gdyż jego pierwszy człon to bore oznacza tworzenie dziury, pustki poprzez wiercenie w pewnej całości. Schopenhauer nazwał nudę domowym demonem, a Giacomo Leopardi córką rzeczy nieważnych, matką próżni.
Przeglądając archiwum Uniwersytetu Penn, natknęłam się na bardzo ciekawy wywód właśnie na temat nudy i przytoczę Państwu jego fragment. W osiemnastym wieku w Anglii znudzenie było łączone z narodowością francuską, French ennui. Po tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku Anglicy zaczęli używać bore jako rzeczownik opisujący chorobę, the malady of ennui, supposed to be specifically French. I tak w tysiąc siedemset sześćdziesiątym szóstym roku G J Williams pisze w liście do przyjaciela: Twój ostatni list był najbardziej radosnym listem, jaki od ciebie dostałem, bez tej French bore. Sami Państwo zobaczcie, że w osiemnastym wieku znudzenie było uznane za chorobę. I może właśnie tutaj zaczyna się negatywna kolidacja pomiędzy znudzeniem a płytkością człowieka, którego doświadcza. A to dlatego, że raczej zapiski o nudzie pochodzą od sfer wyższych, gdyż te niższe nie tylko zajęte były pracą, ale też często były niepiśmienne. Można stwierdzić, że tutaj nuda łączy się z nic nierobieniem, bo przecież grupa społeczna, o niej pisząca, raczej pracą zarobkową się nie zajmowała. Ze względu, iż jest to podcast mający zainteresować Państwa nudą, ma on dość ograniczony czas trwania, powrócę do meritum tego odcinka, czyli wypalenie zawodowe, a nuda. W dwa tysiące czternastym roku psychologowie z Uniwersytetu Virginia przeprowadzili prosty eksperyment. Umieścili badane osoby w izolatkach, pozostawiając je bez rozpraszania uwagi przez około dziesięć minut, pozwalając im na bycie samym ze swoimi myślami. Biorąc pod uwagę nieskończone możliwości, jakie posiada nasza wyobraźnia, czas, jaki mieli respondenci, miał na celu promowanie czystych przyjemności, jakie możemy czerpać z przebywania ze sobą i samego myślenia. Badaczka Erwin Westgate, będąca inicjatorką tego doświadczenia, była przekonana, że badani będą zachwyceni, gdy dostaną dla siebie dziesięć minut, podczas których będą mogli być ze swoją wyobraźnią. I co się okazało? Badanie to było kompletną porażką. Okazuje się, że ludzie go nienawidzili. Naukowcy postanowili więc rozwinąć ten eksperyment i w kolejnych odsłonach uczestnicy dostali przycisk umożliwiający im dostarczenie sobie bodźca w postaci elektrowstrząsu. I co się okazało? Badani uznali przebywanie ze swoimi myślami przez dziesięć minut za tak nieprzyjemne, że wielu z nich wolało ból fizyczny od dyskomfortu nudy. sześćdziesiąt siedem procent badanych mężczyzn i dwadzieścia pięć procent badanych kobiet nacisnęło przycisk co najmniej raz, aby zabić czas. Jedna szczególnie nieszczęśliwa osoba nacisnęła aż sto dziewięćdziesiąt razy.
Kolejne badania nudy wykazały, że ludzie wolą krzywdzić siebie lub też innych, aby tylko przerwać nudę. I tutaj zapytam Państwa, czy osoby znudzone, obecnie diagnozowane jako wypalone, zadają krzywdę sobie lub swoim bliskim? Nuda to niepokojący stan emocjonalny, który łączy w sobie uczucie niepokoju i letargu, wynikające z sytuacji, która nie jest już satysfakcjonująca ani stymulująca. Wczesne badania naukowe często odrzucały nudę jako tymczasową i nieistotną, ale ostatnie prace wykazały jej powiązania z chorobami psychicznymi, urazowym uszkodzeniem mózgu i dysfunkcyjnymi zachowaniami, takimi jak na przykład lekkomyślna jazda samochodem i nadużywanie substancji odurzających. Znudzenie a korporacja. Wczesne badania naukowe koncentrowały się na nudzie w miejscu pracy. Tak, już we wczesnych latach trzydziestych takie badania robiono, szczególnie przy pracach wymagających powtarzalności zadań. Artykuł z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w The British Medical Journal na temat fizycznych i psychicznych skutków współczesnego przemysłu mówi: monotonia i zmęczenie to dwa aspekty problemu, który wpływa na szczęście i zdrowie setek tysięcy pracowników naszej cywilizacji. Psychologowie przemysłowi z tamtych czasów twierdzili, że nuda powoduje, iż ludzie wolniej pracują, rozmawiają między sobą i mają zmniejszoną wydajność. Czyżby zauważyli to samo, co uznano w osiemnastym wieku, że znudzenie jest chorobą? Nasuwa mi się tutaj pytanie, dlaczego nie ewoluowało badanie nudy, tylko powstał termin wypalenia zawodowego? Pozwolę sobie postawić moją teorię etymologii wypalenia zawodowego, gdyż dziś nasuwa mi się tylko jedno skojarzenie, a mianowicie świat korporacji zbudowany jest na psychologicznym podejściu do człowieka jako jednostki dowożącej. I tak świat idealny, jakim świat korpo miał być w założeniu, nie może spowodować znudzenia, bo pokaże to niedoskonałość systemu jako miejsca rozwijającego, a nie tylko eksploatującego człowieka. Tworząc pojęcie wypalenia, przerzucono piłeczkę odpowiedzialności na stronę człowieka zatrudnionego, który się wypalił. Więc co my system korporacyjny możemy z nim zrobić? Kiedy opublikowałam na Instagramie post Wypalenie zawodowe versus znudzenie, pojawiło się wiele komentarzy typu: jak możesz takim banalnym terminem jak znudzenie opisać tak traumatyczne doświadczenia, jak ja sama i moi klienci doświadczyliśmy. W odpowiedzi na ten komentarz chcę przytoczyć fragment książki polskiego psychologa i badacza nudy, profesora Mariusza Finkielsztein, który zajmuje się pracami nad zagadnieniem znudzenia.
W swojej książce Boredom and Academic Work napisał: znudzenie jest pozycjonowane pomiędzy tak poważnymi zjawiskami jak alienacja, dezorganizacja, rozczarowanie lub depresja. Przez naukowców uznanym za poważny problem dwudziestego pierwszego wieku. Drodzy Państwo, znudzenie jest niestety bardzo nieznaną emocją, która potrzebuje jak najwięcej mówienia o niej, aby pokazać wielu osobom przyczynę stanu, w którym się znaleźli. Bo gdy znamy przyczynę, to możemy się zająć leczeniem. Przeprowadzając sesje z klientami będącymi w procesie szukania pracy lub osobami, które nazwę drugą generacją, często w okresie przejściowym wypracowuję potrzebę działania, w konsekwencji której dochodzi do zajęcia się pracą w wolontariacie. Jest to część mojego autorskiego programu utrzymywania mózgu w stanie działania. Gdyż jak ktoś kiedyś powiedział, nuda jest piekłem, które Dante zapomniał opisać w boskiej komedii. Mózg pozostawiony w bezczynności zaczyna obumierać, wchodząc w takie stany jak depresja, apatia i inne degradacyjne, emocjonalne doświadczenia. Wspaniale obrazuje to film Chess Story, opowiadający historię wiedeńskiego notariusza, którego klientela pochodziła z elit finansowych okresu przed Anschluss Austrii. Po objęciu władzy naziści chcieli go zmusić do przekazania im danych dotyczących numerów kont bankowych jego klientów. Został on więc zamknięty i poddany torturze nudą przez gestapo. Zamknięty sam w pokoju hotelowym doznaje tortur, jaką właśnie jest znudzenie dla mózgu pracującego intelektualnie. Film ten doskonale obrazuje, co dzieje się z człowiekiem, który nie ma wyzwań intelektualnych pozwalających mu na utrzymanie higieny pracy neuronów. Dla wyjaśnienia terminu użytego powyżej, druga generacja to tak zwane dzieci bogatych rodziców, które poprzez to, iż rodzice zapewniali im wszystkie potrzeby, nie wytworzyły w sobie instynktu zdobywania, gdyż nigdy nie musiały tego robić. Te osoby są szczególnie narażone na popadnięcie w stan znudzenia, który następnie ewoluuje w różnego rodzaju destruktywne zachowania. Podcast na temat znudzenia mógłby trwać godzinami, ale czas go kończyć. Poruszyłam tutaj kilka wątków i pozostawiam je otwarte. Produktem nudy może być odnalezienie tego, co pozwoli na osiągnięcie stanu szczęśliwości, po angielsku zwanego well-being, co znów psychologia pozytywna uznaje za stan, do którego osiągnięcia dąży każda istota ludzka, ale też może doprowadzić do demonów zagubienia się w paraliżującej istnienie depresji.
Pozostawiam Państwa z nudą, widzianą inaczej po wysłuchaniu tego podcastu. Zapraszam na kolejne i nie wiem jeszcze, jaki temat poruszę, bo pewnie będzie on zależał od Państwa reakcji na ten odcinek. Zapraszam Was także do współtworzenia moich audycji i przesyłania mi mitów do obalenia. Co do częstotliwości nagrywania podcastów, to będę starać się nagrywać co dwa tygodnie. Do usłyszenia.